dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw serii LEGO Ninjago Motocykl Cole'a. Zestaw ma numer siedem zero sześć siedem dwa, pochodzi z roku dwa tysiące dziewiętnastego i zawiera dwieście dwanaście elementów. No tak się tutaj prezentuje w całości, a teraz przejdziemy sobie do konstrukcji w tym zestawie. A konstrukcja to, to jest ten cały motor. No i tak, jak on wygląda? No jakby tutaj po prostu była jakaś, e, wykuta skała, bo po prostu jakaś skała, której doczepiono z tyłu koło, chorągiewkę tutaj z włócznią, a z przodu gąsienicę. Ale taki pojazd w serialu się pojawił. On, jak dobrze pamiętam, to się pojawił w odcinku trzecim. Tak, w trzecim po raz pierwszy mogliśmy go zobaczyć. No i tak, yy, z przodu ma on tutaj takie złote katany. Fajnie się prezentują, a pod spodem ma on jeszcze taką skałę. Taką w dwóch kolorach, więc fajnie. No i tak, tutaj mamy też pociski, które mogą strzelać. Tutaj takie działa. Tylko żeby chwycić dobrze, o. I możemy strzelić. No i tak, z przodu mamy gąsienice, które się prezentują w taki sposób i zobaczmy, czy one się kręcą, jak poruszamy pojazd. Żeby pojechał. No tak co jakiś czas się zacinają, ale się kręcą. No i tak, ten element tutaj, yy, no to nie był nadruk, tylko to była naklejka. No i tak, jeszcze tutaj z przodu, w tym miejscu wygląda, jakby to były jakieś takie też działa. Z tyłu, yy, opona prezentuje się w taki sposób. I co mnie tutaj akurat w tych zestawach zdziwiło, że tutaj w środku nie ma żadnego elementu. No tak jak w tych pozostałych pojazdach, tylko jest tutaj taki złoty element z boku. Ale fajnie się to prezentuje, coś takiego odświeżającego. No z tyłu jest ta włócznia i tutaj mamy taki shuriken, taki, no taki jakiś symbol. A w tym miejscu nasz ninja ziemi o, może sobie prowadzić ten pojazd. I tak się prezentuje to jego miejsce. A minifigurek w tym zestawie dostajemy w trzy, trzy sztuki, więc fajnie.
I tak, yy, zaczniemy sobie omawianie od czerwonego ninja ognia, czyli Kaja. No i tak, ma on tutaj yy, taką mniejszą srebrną katanę. No i z przodu ma taki olbrzymi miecz, gdzie na dole ma taką głowę smoka. Oczywiście jest to taki dwa osobne elementy i taki też miecz mogliście widzieć, no co najpodobny, w tym Dieselnaucie. Tutaj gdzieś będzie link, będziecie mogli sobie obejrzeć, jeżeli chcecie. No i tak, tego akurat ninja, jak dobrze pamiętam, to w każdym zestawie, gdzie się pojawiło, pojawiły się te węże, mogliśmy go zdobyć. Dosłownie w każdym jednym zestawie on był. Najwyżej w jednym zestawie się tylko różnił, bo miał jeszcze tam płomienie na tej swojej masce, ale to było jedyny, to była jedyny, jedyna różnica. A tak, no to wszędzie się pojawił. No i też ten bohater w tym sezonie stracił swoją moc, bo ta e, Asfira mu ją ukradła.
It's time for training. And we're getting started. We're getting, we're getting started. We're getting, we're getting started.
No i tak, pod spodem, pod tą maską prezentuje się w taki sposób. Jest to główka z serii LEGO Ninjago Movie, no z tego filmu Ninjago Movie. No i tak, tutaj mamy taką wściekłą, tutaj też mamy jakiś taki plaster, a tutaj o, taką zadowoloną. Tak się prezentuje. Tutaj też jest naramiennik i tutaj mamy miejsce na katanę. A pod spodem prezentuje się w taki oto sposób. Tutaj ma symbol ognia. Dalej dostajemy tutaj ninja ziemi, czyli Cole'a, który tutaj dostaje taki duży młot. I tutaj też jest tak samo zakończony jak ten, jak ten miecz, ta katana, z głową smoka. Fajnie się prezentuje ten młot. Nawet tutaj może sobie tak o stać. A jak się on prezentuje? O, w taki sposób, tak samo jak poprzedni ninja. Ma on tutaj naramiennik z miejscem na katanę. Tutaj jest taki uśmiech, o. A pod spodem prezentuje się w taki sposób. I tutaj, jak widzicie, Spróbuję wam przybliżyć. O, ma on torbę na jedzenie. No bo ten ninja właściwie cały czas coś jadł. I może to też jest na, e, tam do tego, e, jak trafił do tej krainy nigdy. No i ta torba to, jak dobrze kojarzę, pojawiła się w jednym odcinku, z, kiedy już trafili do tamtej krainy nigdy i Cole zebrał te jagody, czy tam wzięła z tego drzewa herbaty, tam podróżnika, czy coś takiego tam było. A tutaj ma taki swój uśmiech. I ostatnią minifigurką w tym zestawie jest to akurat już przeciwnik. O, prezentuje się w taki oto sposób. Jest to płomienny niszczyciel. Jest to jeden z żołnierzy zmumifikowanych. I tak, ma on tutaj taką miedzianą tarczę oraz taki egipski miecz. I tak, jak się minifigurka prezentuje. No i ogólnie w serialu to właśnie tego gościa jako pierwszego lawa ożywiła.
To see you whip and shout it. Go ninja, jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Come on, come on, we can if we just jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again.
Tam wszystkie stały obok siebie te sarkofagi. Akurat jego była otwarta. No i akurat kiedy lawa yy, goniła naszych ninja, no to dotknęła tych właśnie żołnierzy i ich ożywiła. Jak widzicie, tutaj są takie płomienie. O, z głowy też takie płomienie wychodzą. I jak dobrze y, pamiętam, no to w tym właśnie zestawie takie głowy po raz pierwszy się pojawiły. Tych węży. No w tym zestawie, w tej akurat y, roku. No i tak, są tutaj też takie naramienn-, on akurat ma taki naramiennik miedziany. Nie każdy to żołnierz miał. Akurat on już to dostał. I tak, jak wygląda pod spodem. Widać takie łuski, tutaj też takie płomienie. I taki jakby mokry bandaż, czy coś w tym stylu. No z tyłu ma więcej płomieni. A jeszcze główka ma tutaj o taki jakby ząbek.
Tak się tutaj prezentuje bez tej zbroi. A sama zbroja prezentuje się jeszcze w taki sposób. Na boku tutaj są takie głowy kobry, a z tyłu mamy jeszcze miejsce, żeby coś tutaj podczepić. Akurat w jednym zestawie, takim już większym, z Asfirą, no to było taki ogniokieł, o tak się ten wąż nazywał. I do niego tam były przymocowane takie, zło-, takie łańcuchy. No i akurat dzięki temu mogli coś takiego ciągnąć. Ale to tylko wpłując.
W tamtym zestawie.
Jeżeli film Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale, będzie mi bardzo miło. No i jeżeli yy, nie śledzicie, no to polecam Wam zasubskrybować też drugi kanał Hubsters dwa tysiące Shorts. Pewnie gdzieś tutaj będzie link, albo gdzieś tutaj po prostu się pod koniec pojawi taka ikonka. No i też yy, polecam Wam wejść na kanał z, na ten, na TikToka, bo tam ostatnio zacząłem na nowo wrzucać i tam też się, no po prostu będą pojawiać się tam zapowiedzi filmów, tak jak na tych shortach. Ale jeżeli chcecie być na bieżąco, to polecam oba tam zaobserwować i zasubskrybować. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!